Siemano, witam was dzisiaj. dwunasty jest bodajże styczeń. Jestem właśnie u mechanika, tak jak wam mówiłem, że wczoraj dojechałem i stoję od ósmej godziny na warsztacie. Prawdopodobnie ten właśnie, co tam się popsuło? Wysprzęglik, tak? Czekamy, aż przywiozą nowy i będziemy zakładać. I miejmy nadzieję, że to jest to. I co, no pokażę wam taki troszeczkę tutaj ten warsztat. Będę wychodził. Taki serwis. Jest serwis. Gratów kupa. No. Pójdziemy z drugiej strony. To jest właśnie ten wysprzęglik. Tutaj na półce. O, tak, tutaj. To niby jest ten wysprzęglik, który się spierdzielił. I co, jesteśmy na kanale. Od dołu tam wlazł gościu i o, tutaj jakiś traktorek mamy. Stary jakiś. Czekam już dwie godziny. Na razie nic się nie dzieje. Warsztat jak warsztat. Rozpiździelos totalus. Także. Ale pokażę wam, bo będę jadł śniadanko. I co my tu mamy dzisiaj na śniadanko? Słuchajcie, bułeczka ciemnoziarnista, czy jak to się tam, ciemne pieczywko na pewno. Yy, I tutaj mamy, widzimy, yy, co to jest, kuźwa? Zaraz wam powiem. Serek. Serek twarogowy Almette, chrzanowy. Na tu widzicie, na tym jest łosoś wędzony. Bardzo dobrze, dobre. Jeszcze koperku brak, no ale nie mam. Marcheweczka, jogurcik na zdrowo. Także takie śniadanko sobie wciągnę. No i co, będę czekał dalej, bo To kurwa to jest... I tu telefon z firmy mam, jak ile to będzie kosztowało, że gdzieś tam jest taniej, że to, że tamto, ciężko zrozumieć, że to jest trasa, a jesteśmy w trasie, ceny tu będą inne, każdy chce to wykorzystać. Tu niby mechanik się tłumaczy, że, że, on jest, że on jest uczciwy, on nie chce naciągać, a ja tłumaczę mu, panie, mnie to nie interesuje. Ja jestem między młotem a kowadłem, między moją firmą a wami, ja tylko przekazuję to, co mi firma powiedziała. Nie lubię takich sytuacji, kurwa, to oni wszystko powinni załatwiać między sobą. Ja powinienem wjechać i stąd wyjechać i, i nie powinno mnie to interesować, a tak latam od biura do mechanika, od mechanika do biura i, i ale teraz już powiedziałem pierdoczę, jem śniadanie, nigdzie nie wychodzę. Z nikim nie gadam, bo to nie jest mój interes. Mają telefony, jest dwudziesty pierwszy wiek. Telefony niech sobie wysyłają, nie wiem, zdjęcia, filmiki, czy obojętnie co, wali mnie to. Ja siedzę w budzie i nie będę z siebie pajaca robił, bo ja też powiedziałem, że po prostu mm, niech tutaj do mnie na, na, na nie mają pretensji, mówię, bo ja tylko przekazuję to, co ja, jakie ja dostałem wskazówki i to, co ja mam wam przekazać, to przekazuję, a w końcu się wkurwiłem, poszedłem do samochodu i mówię, że ja nie będę jakiś pies na posyłki, po prostu. Telefony im powysyłałem do siebie i, i dogadujcie sobie. I jeszcze na to wyjdzie, że będę musiał zapłacić może, kurwa, bo, bo nikt się nie interesuje za bardzo, także w dupie to mamy. Jemy śniadanko. E, także tak to wygląda. Jak wyjadę, to powiem wam, ile to mniej więcej kosztowało. No z tego, co, co wstępnie już wiadomo, ten, ta część właśnie, ten wysprzęglik kosztuje tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych plus V A T. Podłączenie pod komputer kosztuje sto pięćdziesiąt plus V A T. Wczoraj podłączał i dzisiaj podłączał. Mam nadzieję, że tylko będzie mm, liczył to jako raz, jedno podłączenie, no ale zobaczymy. No i plus wymiana, wymiana tego, tego, tego mm, wysprzęglika, no ale to tego mi nie powiedział, jaka cena, bo nie wiedział, bo to szef niby ustala. Także myślę, że gdzieś jakieś dwa i pół tysiąca. No do trójki na pewno się zmieścimy. Także taki wydateczek Elegancki, nie? Dlatego zawsze firma transportowa musi mieć kupę kasy odłożone na czarną godzinę, bo to nigdy nic nie wiadomo, nie? Tym bardziej jak się jeździ klamotami, bo jak jeździmy nowymi autami, no to wiadomo, że masz gwarancję i, i ciebie to nie interesuje, tak? Jak jest poważna awaria, to ci podeślą inny samochód, ty jedziesz dalej, a tego zabierają na warsztat i go klepią. No ale niestety tutaj tak, tak, to, tak to nie działa. Trzeba robić to z własnego, z własnego, z własnej kasy. I co, ja zaczynam jeść, a wam życzę miłego dnia. Odezwę się później. Zobaczymy, jak to wygląda. Także trzymajcie się, na razie, hej.